Cześć. Jak widzisz, skończył się sezon, zaczął się nowy, dostaliśmy osoby, które osiągnęły jakiś pułap, który był wymagany przez Konami, dostaliśmy Isco. Kto dostał, to dostał, kto nie dostał, trudno, niech patrzy, co stracił. Isco mamy zrobionego tak. Ja go zrobiłem w ten sposób. 7 w passing, dribbling 4, dexterity 14, low body strength 10. Ja zostawiam go tak. Dla mnie on ma mieć bardzo dobre podanie, odskok od zawodnika i dobry balans. To u mnie jest najważniejsze. Nie będę mu losował pozycji SS-a, ponieważ u mnie ten zawodnik na SSS-ie się w ogóle nie sprawdził. Mam mocniejsze karty, które będą się o wiele lepiej sprawowały tam. Ja będę go bardziej chciał wykorzystywać jako AMF-a, który będzie dostarczał piłki i bym mu dał na przykład, on ma bardzo dobre skille w tym momencie: double touch, flip flap, mark circle, sole control, long range curler, one touch pass, through passing, weighted pass, no look pass, visionary pass, czyli do podań dałbym mu low lofted passy, dałbym mu outside curler nie tylko pod strzały z outside curler, ale podania z outside curler ma bardzo, bardzo są dobre też. Zrobię o tym filmik i też będziemy omawiać te rzeczy, które są bardzo, bardzo dobre w grze. I outside curler gorąco polecam, spróbujcie, przetestujcie sobie tego skilla. Heel tricka i Fighting Spirit. Piąty Wam zostawiam, zostawcie sobie to już Wam do Waszej tej. Ja bym dał te pozycje, te skille dałbym zawodnikowi. Oczywiście możemy dla niego CFA lub SS-a wylosować, ale ja generalnie nie będę losował, ponieważ u mnie w tym momencie on będzie miał statystyki finishing na pozycji, na parametry 74. Mi się to nie sprawdzi. Bardzo, bardzo mi się podobają jego attacking awareness, ball control, dribbling, take possession, low passy, akceleracja i balans. Bardzo mi się to podobają i jak na zawodnika, który jest za darmo od Konami, są to naprawdę znakomite statystyki. Zobaczmy sobie jeszcze chwilkę. On tutaj będzie miał 33 lata, więc też nie oczekujmy, że on będzie śmigał, ale you very rarely weak foot accuracy high, czyli bardzo dobrą ma słabszą nogę, więc to jest dobre. Forma jest jak jest i injury low, więc tak naprawdę patrząc naprawdę na kartę, która jest dana od Konami, jest to naprawdę mocna karta i można się nią dobrze pobawić, bo z tego, co kojarzę, grałem bodajże kartą Isco za darmo za GP i bardzo mi się podobał jego ID, bo to nie tylko chodzi o statystyki zawodnika, ale też o ID zawodnika i powiem szczerze, bardzo, bardzo przyjemnie mi się grało nim i tutaj zagrałem nim jeden mecz, on wszedł naprawdę z ławki. Na drugim koncie będę go bardziej testował, ponieważ tam mamy konto free to play i tam się będę o wiele bardziej nim chciał pobawić i będziemy testować, aczkolwiek będę zapraszał Cię gorąco na streamy właśnie z konta free to play. A mianowicie następny filmik, jaki zrobimy, to zrobimy o tej taktyce, ale to już niebawem taktyka, którą zrobiłem 73% win rate na possession, 2002 punkty, naprawdę 950 miejsce w rankingu, zakończyliśmy sezon, więc naprawdę gorąco polecam, ale teraz nie zwlekajmy, grajcie, testujcie, dajcie znać w komentarzu, jakie wy byście dali skilli, jak byście go zrobili builda, dajcie dzwoneczek, kciuczka w górę, nawet jak ci się nie podobał filmik, daj tak albo tak, jak wolisz. I bawcie się dobrze. Z tej strony ElGalactic razem z Isco. Niech łącze będzie z wami.